A nad czym on tak myśli i duma, że musiał do puszczy wyjechać, żeby to zrobić? <laughs> A dzień dobry, niespodzianka. Nobody expects Spanish Inquisition. Miało nie być odcinka, a jest, bo się okazało, że na miejscu internet jest dużo lepszy, niż się spodziewałem. Teraz już jest zaraz końcówka dnia, więc się cofamy do początku. Środa, siedemnastego maja, dzień pierwszy moich trzech dni pełnych kreatywności, myślenia, refleksji, zadumy i działania. Jest godzina jedenasta, więc dużo później niż zakładałem pierwotnie, ale musiałem dzisiaj podjąć pewne męskie decyzje, wykonać pewne działania, więc dopiero teraz jadę. Spakowani, komputerek, ble. Rzeczy, bluza, kubeczek. Lecimy w drogę. No to Jotko, zabierzesz mnie właśnie tam. Tararararara. O fuck, co to? Co to? Co to? Myjnia. Jestem na miejscu. Niecałe sto kilometrów. Tak blisko, a tak daleko. To jest moje biuro na najbliższe czterdzieści osiem godzin. A to moje główne narzędzie pracy. Mentalnie przygotowywałem się do tego wyjazdu od dwóch czy trzech tygodni, więc głowa doskonale wiedziała, co się będzie działo. I to akurat było dziwne doświadczenie. Jak wsiadłem do samochodu, tylko opuściłem miasto, po prostu pojawiła się burza. Burza myśli, burza pomysłów, burza wszystkiego. I szczerze mówiąc, podczas tej drogi, która trwała raptem półtorej godziny, tyle rzeczy, refleksji, pomysłów wpadło mi do głowy, że gdybym przez kolejne dwa dni zupełnie nic już nie wymyślił i nie zrobił, to i tak ten wyjazd będzie udany. Coś pięknego. Hm. Więc mam dwa dni na różne rzeczy, bez żadnej presji, bez żadnego pośpiechu, bez niczego. Tak jak lubię. Eksperyment rozpoczęty.
Ta pierwsza godzinka, ten pierwszy spacerek ma za zadanie kompletnie oczyścić moją głowę, więc chodzę i spisuję wszystko, co mam w głowie teraz, po to, żeby skupić się konkretnie na tym, na czym mi najbardziej zależy na tym wyjeździe. Żeby to osiągnąć, jakieś skupienie, najpierw muszę wyrzucić to, co mam tu, żeby było tu. Mózg się błąka. Pojawiają się myśli po prostu najróżniejsze. Nie irytuje mnie to, że nie mogę się skupić na jednej konkretnej rzeczy, bo wiem, że tak po prostu ma być. Najpierw, żeby móc się skupić, trzeba tutaj zrobić opróżnienie. A przy okazji pojawia się bardzo fajnych dużo pomysłów, które nawet się nie spodziewałem, że o tu są. Więc jestem zadowolony. A znów, to dopiero początek. O, już tam widać koniec. <laughs> To bardzo krótka ścieżka, raptem dwa i pół kilometra, ale szedłem nią ponad godzinę. Zapisałem chyba z osiem czy dziesięć stron w moim notatniku. Będzie nad czym pracować dalej. Dobrze. Sam jestem ciekaw, co przyniosą kolejne dni, godziny. A teraz <laughs> nawrotka i w drogę powrotną. Okazuje się, że takie gadanie tutaj do kamery pozwala mi poukładać lepiej myśli i taka chwila przerwy w notowaniu jest mi potrzebna, więc, więc gadam. Każde przedsięwzięcie dzieli się na kilka etapów i prawdopodobnie u różnych osób wygląda to różnie, no ale zwykle na etapie pierwszym jest pomysł, a na etapie ostatnim jest, no to już zależy, wypicie ruskiego szampana, kupienie sobie Porsche albo po prostu poklepanie samego siebie po ramieniu. Ja jestem na początku tej drogi, mimo tego, że pomysł na to, co teraz chcę zrobić, narodził się już bardzo dawno temu, no to teraz jest etap takiej pracy kreatywnej, czyli planowania, czyli wymyślenia, co ja tak naprawdę chcę zrobić i po co, i dlaczego, i dla kogo, i jak. Odpowiedź na bardzo wiele różnych pytań. Ja w to miejsce nie przyjechałem po to, żeby pomysł wykonać i zrealizować. Taką pracę wykonawczą to spokojnie mogę zrobić w domu, nawet mając te półtorej godziny, dwie godziny, cztery godziny dziennie. Z tym problemu nie będzie. Problem jest z tym, że mając takie krótkie odstępy czasu, nie jestem w stanie bardzo głęboko się nad czymś zastanowić. Jak jestem w domu, to zwykle odbieram maile, zwykle dostaję jakieś telefony. Tutaj się od tego kompletnie odcinam.
Więc praca koncepcyjna, a na wykonanie i etapy kolejne przyjdzie czas wkrótce. A nad czym on tak myśli i duma, że musiał do puszczy wyjechać, żeby to zrobić? <laughs> No to na razie ciii. Dowiecie się w swoim czasie, mam nadzieję, że niedługo i to powinno być coś bardzo, bardzo fajnego. Tak jak wspominałem, jestem tutaj głównie, aby myśleć. Każdemu zalecam, aby znalazł takie aktywności, przy których dobrze się myśli, przy których wpadają do głowy pomysły. Nie wiem, jakie to mogą być aktywności u Ciebie. U mnie to, u mnie to jest na przykład jazda motocyklem, jazda samochodem, co dziś się sprawdziło po prostu wspaniale. Okazało się, że łażenie po puszczy też działa bardzo dobrze. Jedną nową aktywność spróbuję jutro, a jedną taką, która działa prawie zawsze, spróbujemy zaraz. Ty przebiegła Gabrielo. <laughs> Co będziemy robić? No to był doskonały pomysł, szczerze mówiąc. Nauka z dziś jest taka, że głowa moja, twoja, twoja, twoja posiada taki tryb kreatywności. Tylko trzeba to umieć wyzwolić. Mi zajęło lata nauczenie się, w jaki sposób u mnie to jest wyzwalane. No i teraz dziś, jutro i przez większość piątku właśnie tym się zajmuję. Na przykład teraz, mimo tego, że jest wieczór i wydawałoby się, że powinienem siedzieć aż padnę, teraz wiem, że po basenie świetnym pomysłem będzie godzinna drzemka. Szybki montaż i w trakcie, jak to się będzie uploadowało, ja sobie będę drzemał. Za godzinę wstanę i będę miał siłę, żeby działać dzisiaj dalej. Nie po to, żeby się zajechać i siedzieć do drugiej rano, tylko po to, żeby w ciągu tej godziny, gdy ciało będzie odpoczywało, głowa będzie przetwarzała te po prostu tony pomysłów i masy informacji, które zostały dzisiaj wygenerowane. I wiem, że jak wstanę za godzinkę, to będę miał poukładane wszystko o wiele lepiej niż mam teraz. Zachęcam do eksperymentów w tym zakresie i do... Zobaczymy albo jutra, albo piątku. Mi jest dobrze. Mam nadzieję, że tobie też. Na razie.